Postanowiłam, że zagram w SSO. Star Stable. Grałam w to może z 3-4 razy, w porywach 5. Pierwszy raz chyba w zeszłym roku. I to było już jakieś parę miesięcy temu i ja naprawdę, naprawdę nic nie pamiętam. Łącznie z poruszaniem się, łącznie tutaj z całą otoczką tej gry. Wiem, że robiło się zadania, że trenowało się konia. Pamiętam, że skończyłam na jakiejś budowie mostu, którego nie ukończyłam, bo długo to zadanie się w ogóle robiło. Pewnie jak gracie w to, to wiecie, o co mi chodzi. I co? Zobaczymy, jak mi to dzisiaj pójdzie, bo szczerze mówiąc, jestem mega ciekawa, jak ja sobie poradzę w tej grze, bo coś czuję, że będę strasznie ułomna. <laughs> I w ogóle cała moja dzisiejsza gra będzie zgałganiona totalnie, także przepraszam, że trochę tą grę zepsuję dzisiaj. Jadę. Dobrze, no więc mamy naszą Agnes Diamond Bow, w ogóle <laughs> jaka nazwa. I Echo Crashera. Nazwy, z tego co pamiętam, wybierało się losowe. Totalnie losowe. Po prostu to, co się mi najbardziej podobało i kleiło jedno z drugim. Nawet fajnie brzmi, więc spoko. Co? Tak jak mówiłam, skończyłam na jakimś moście i chciałabym do tego mostu dotrzeć, ale niekoniecznie wiem, gdzie on jest. Nie pamiętam, gdzie on był. Dobra, zobaczymy sobie na mapkę. Czy ty możesz się zatrzymać, koniu mój? Dziękuję ślicznie. Dobra. Południowa żelazna brama to chyba nie jest to. Czy to może być to? Wydaje mi się, że tak, że tutaj, gdzie sobie zaznaczyłam, to może być mój most. I ja tam sobie teraz pogalopkuję. O matko, a co to za zgrupowanie? Halo? Halo, dzień dobry. O co tu chodzi? Halo? Siemano. Co robicie? Rozumiem, że tu można rozmawiać sobie z kimś.
Nie wiem, jak się obraca kamerę. Totalnie nie wiem, jak się obraca kamerę, dobra. Never mind. Co oni tu piszą? Ja nie wiem, o co tu chodzi, jadę dalej. Nara. Nara, jadę dalej. Gdzie mój znacznik jest? Tam. Szczerze mówiąc, jakoś albo ja po prostu nie ogarniam jeszcze, jak trafiać do zaznaczonych punktów. W sensie mogłoby się coś świecić, jak biegnę tutaj tym koniem. Jakaś strzałeczka czy coś, albo chociaż tu gdzieś do góry to być, bo ta minimapka to tak nie przekonuje mnie do końca. Aha, no i w sumie moglibyśmy najpierw zadbać o tego konia, bo on jest strasznie zaniedbany. No ale nie ma się co dziwić, jak zniknęliśmy na tyle czasu. W ogóle ja chyba mam jeszcze jakiegoś konia, bo to nie jest mój początkowy koń. Ja sobie kupiłam tego... To jest Marwari, ja wam zaraz pokażę. Oh my god! A, co tu się stało? Zaczynamy rozkładać świece, by świętować mroźną zimę i rozświetlić ciemność. Pomogłabyś mi, rozłożenie 10 świec powinno wystarczyć. Okej, czyli musimy pomóc Mai w układaniu świec. Czyli mamy tutaj jakiś event. Ja serio nawet nie wiedziałam, <laughs> że będziemy jakiś event robić. Albo dobra. Pomożemy jej te świeczki rozłożyć i zobaczymy. Lecimy. Dawaj. Czy ja mam te świeczki już? Boże, ile to jest ludzi. Blablabla. Tak się... Nie. Proszę zejść z konia. Dzięki. To ja wycofaj się. Tym się biega, tak? Okej. A ja już mam te świeczki. Czy co? Mam je w plecaku? Nie, nie mam żadnych tych w plecaku. Kurna. No to gdzie ja mam te świeczki rozłożyć? Hello. Czy mam z tą gadać? Ej, laska. O matko. Przepraszam, ja nie umiem jeszcze chodzić w tej grze, a o tyle gorzej mi się chodzi, że... No to w sumie jak jestem na ziemi, to wam może pokażę. Boże, co to jest zaczarowana koza? Okej, to jest... No dlaczego weszłaś na tego konia? Chciałam go zademonstrować. Halo. Złaź z niego.
Cyk, cyk, cyk. Proszę bardzo. Ja wiem, nie jest to nic specjalnego, ale to jest mój koń. No proszę bardzo. Pani mi to tutaj zasłania. Taki piękny, malowany Marwari. I cóż. Chciałabym mieć takiego na żywo. <laughs> Ach, te marzenia. Cóż, dobra. Weźmy go. Wyczyśćmy. Za dużo tu jest ludzi. Troszeczkę. Zróbmy mu kopytka. Nie to. To. Skrobu, skrobu. Daj mu pić. Pić mu daj. Jeszcze by się przydało jedzonko. Tylko że ja jedzonka nie mam. Czy ja gdzieś muszę kupić, nie? To gdzieś się kupowało. Z tego co pamiętam. Gdzie się kupowało <laughs> jedzenie dla konia? Oh my god. Dobra, tam tu coś jest do kupienia. Tu, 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 tu. Sklep z bonusami, to chyba nie to. Tu jest jakieś żarło. Dzień dobry. Ta kiełbasa to dla konia? Chyba nie, co? Czy ja mam tyle hajsu? Widocznie tyle miałam, okej. Wyjdźmy z tego i lecimy do Eco Crushera. Gdzie on jest? Boski, tu jest tyle ludzi, że ja się gubię. Okej. Proszę jedzonko. Jej, mamy odznakę, super. Teraz tak. Chciałabym rozłożyć te świeczki, ale ja nie bardzo wiem, gdzie ja mam rozłożyć te świeczki. No tak, widzę, że ty masz tu świeczkę, ziomuś. Czy ja tam świeczunię mogę zabrać? A ja mam je poszukać, tak? Nie zgasić? Co ja mam z nimi zrobić? A mam te świeczki znaleźć? Czy co? Laska. Ta zasnęła, nic się zapytać nie mogę, a idź pan w pyry.
Ding, ding. O, ładne różowe autko pasowałoby mi do bluzeczki. Proszę mi powiedzieć, gdzie ja mam iść, co ja mam ze sobą zrobić. No chwila, gdzieś tu był dziennik zadań, tak? Dostępny. Wyścig, obowiązki, wynoszenie gnoju ze stajni Moorland. A, ja to muszę robić? Muszę wynieść kubkę? I zróbmy coś ambitniejszego. To jest w ogóle kukcia. Kupiłam sobie króliczka, żeby mi towarzyszył w podróży. Tydzień. Piękny kukciu. Ja mogę tu wejść, tak? To pokażę Wam przy okazji mojego drugiego konia. Bo wiem, że na pewno mam jeszcze jednego, ale nie pamiętam, jak on się nazywał. Dobra. Dlaczego ty jeszcze jesteś za nie... A może muszę cię pomiziać, co? Ja cię muszę pomiziać? Nie, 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 chcę, żebyś wsiadała, chcę, żebyś go pogłaskała. Może go pogłaskać tak o. Super, poprzytulaj go troszeczkę. Dobry konik, tego smeges. Okej. To był mój pierwszy. Nie ukrywam, że robiłam go na wzór <laughs> mojego przyszłego wierzchowca wymarzonego, czyli kasztan albo coś takiego. A oczywiście białe skarpety. Ciebie też muszę trochę pomiziać. Byłeś moim pierwszym w ogóle. Chodź, chodź, chodź się pomiziaj. Tak jest. To wam się też muszę zająć. Przepraszam bardzo, zablokowałyście mnie. Dzięki bardzo. Nawet wstecznego wrzucić nie mogę. Dlaczego ty w ogóle nie jesteś w boksie, ja się pytam. Ciach, ciach. Dobra. Tu ci trochę. O matko. Ciach. Co jeszcze jedzonko? Możecie mi powiedzieć, dlaczego one, mimo że są nakarmione i wszystko mają tutaj zrobione, to nadal są takie smutne minki? I co ja mam jeszcze zrobić, żeby im było dobrze? <laughs> One są wiecznie niezadowolone, te konie.
Nie, powiedzcie mi serio, co ja mam zrobić, żeby one były szczęśliwe. Czy to po prostu z czasem przyjdzie, że one się poprawią, czy... Nie wiem. Nie wiem co. Halo. Ja chcę stąd wyjść. O. Dobrze. Zróbmy sobie jakieś zadanie, albo może jakiś wyścig. Coś tego. Tu mam jakiegoś ziomka w ogóle, John. Kim ty jesteś, John? 14 koni. Jasny gwint. Ja mam dopiero 2. <laughs> Nie wiem, czy jestem gotowa na 14. Moje konie są niezadowolone ze mnie, <laughs> więc... Halo. Nie tutaj miałaś jechać. Jedziemy coś zrobić. Ej, dobra, są te świeczki, halo. Fi, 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 fi. Znalazłem te świeczki. Zejdź ze mnie. Weź no, wycofaj. Dobra. Jezus, ale zacznij biegać, dziewczyno. Tu mam coś postawić, tak? Zink. Zink. Aha, muszę znaleźć następny. Ach, szlak. O, masz. Gdzie jest reszta? Mam łazić tu po okolicy i szukać. Serio nie mogli tego jakoś zaznaczyć na tej mapie? Żeby szukać tych śmiesznych świeczek? No przecież tak to ja mogę łazić cały dzień. Na pewno są gdzieś w widocznym miejscu, tylko jestem gamoń i nie widzę nic, nie? Dam sobie rękę uciąć, że tak jest. No, naprawdę jestem ślepa. Ja mam tu dwie w ogóle, a do znalezienia mam jeszcze tyle naprawdę? Gdzie ja mam tego poszukać? Gdzie to wszystko leży? Dobra, pierniczę to. Echo. Echo, jedziemy stąd. Długą. Sio. Idziemy na ten most. Mamy zaznaczony. Dobra. To lecimy. Ding, ding. Nara. Opuszczam ten teren w ogóle. Nara. Dobrze jadę? Dobrze jadę.
Dobra. Tu pamiętam, że robiłam jakiś wyścig i spadłam ze skarpy, bo się zagapiłam. I myślałam, że tak droga idzie. I jednak nie szła. I tak trochę spadliśmy w dół. Dobra, tam mamy to. Leć tam, moja wierna kobyło. Okej. Dobra, to na bank było tu. Ja chciałam zobaczyć, czy ja już coś mogę zdziałać, żeby ten śmieszny most otworzyć, bo ja serio za każdym razem jak tu byłam... Aha, remont mostu. No dobra. Czyli trochę jeszcze mi zostało, ale już nie tak dużo jak miałam. Ty, ziomuś, coś potrzebowałeś, co nie? Do zrobienia było. No. Nie musisz dębować, możesz po prostu z niego zejść. Złaź. Złaź. I co? Czy ja mam jakieś materiały, żeby to skończyć? Ja chcę w końcu przeleźć na tą drugą stronę. Aha. No dobra, ja wiem, że mogę tu naprawić most, to pamiętam akurat. Ale ja to wszystko muszę zrobić, co nie? Albo kupić. To mnie najbardziej denerwowało, że to zajmuje tyle czasu albo kosztuje tyle, że to już jest niepojęte. Co to jest? Nie mam pojęcia, co zrobić, jakąś to sobie do domu, bla, bla, bla. Dobrze, czyli musimy jechać do pani Holdsworth. Okej. No to czekaj. Blablabla. Okręć się kamerą, ja muszę wziąć mojego konia. U tego gościa nie zostawię, jest w ogóle podejrzany typ. Sam jeden na budowie mostu. No i się potem dziwią, no, że skończyć nie mogą. Jak jeden pracuje. Gdzie ja mam jechać teraz? Dobra, moje pytanie. A, dobra, tu. Powinni robić zdecydowanie większe te, albo jakieś inaczej te znaczniki, gdzie to jechać, bo ja już na przykład jestem stara i nie dowidzę, nie widzę tak dobrze kolorów. <laughs> Szybciej! Szybciej! I skacz. Oho. I skacz. Ajajajajaj.
A few moments later.
Jedziemy. Czy ja dobrze jadę? A gdzie tam? Ja muszę zjechać w dół. O. Lecimy. O, to jest w ogóle znaczek autostrady. Dobra, widzę już ten. Spoko. Hop. Ten. Normalnie. Cyk. I cyk. O Boże. Panie i panowie, źle wymierzyliśmy odstęp. Coś nam nie poszło. Ja totalnie nie wiem. Cyk. No i masz, nawet mi... <laughs> Co za... Ale przecież nic ci nie zrobiłam, a ty tracisz. Dobra, jesteśmy już u pani Holdsworth. Ekologiczny uszczelniacz. Ja takiego nie robiłam, ale brzmi ekscytująco. Na bank będzie chciała jakieś... Co ty tu w ogóle masz na tym podwórku? Co to jest za nielegalne zwierzę? Co to jest? Co to jest w ogóle? Wydarzenie... Co? What? No masz. Ty, a ja bym chciała taką kozę tu. Słuchajcie, czy ja tą kozę mogę kupić w ogóle jakoś? Zarąbista ta mała kózka. Mój magazyn. Ale jak magazyn? Że co?
Koza jest moim magazynem? Ona biega <laughs> za mną i ten? Nie kumam tego. Dobra. Mów, babcinka, co ty chcesz? Potrzebuję trochę uszczelniacza. Bla, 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 bla. Byłoby fantastycznie móc podróżować do stajni Ry. Pomogę ci. To jest stary przepis na uszczelniacz, którego nauczyłam się od mojej babki. Co? W mojej rodzinie był używany jako uszczelniacz i jako posypka do kanapek? Czy ty kit wpierniczasz, czy co? Czy kropelkę? Baza na dobrą pastę. No dobra, lecimy. Już może będzie mi to prościej znaleźć niż rozklejać te plakaty. Mam nadzieję. Okej. Coś tu się świeci. Gitara, teraz tu. Dobra. No to teraz. Ej, tu jest tyle tych świeczek? Czy co? Ja mogę je A ja je mam wszystkie pozapalać? Ja nie kumam. Jak już rozłożyłam te świeczki, to ja już nie chcę rozkładać tych świec. Dzięki. Koń mi się trochę zaciął tak w ogóle. Ja chcę te kwiatki ogarnąć. Gdzie ten kwiatek jest? Tam. Cyk. I ostatnie. Ostatni kwiatuszek. Tu, skręcaj! Dobra. Jedziemy do babci. Ty. Jakim my wirażem wchodzimy.
Dobra. Jesteśmy u babcinki. No i super. Już mamy coś wykonane. No i super, dobra. Zrobiliśmy jedno zadanie. To może teraz jeszcze pojedziemy na wyścig. I myślę, że to będzie dobry pomysł. Dobra, to jedziemy na wyścig. Jakiś krótki, tam nie będziemy za długiego dzisiaj robić, bo zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jedź, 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 dziewczynka. Gdzie były te śmieszne wyścigi? Taka tablica była czy coś, nie? Może pamiętam? Jedź, jedź. Nie krępuj się. Tu, nie? Takie coś było. To był mój czas? Chyba. <laughs> Ale ja już tu biorę udział, czy nie? Czy ja coś tu muszę klikać? Dobra. Kiedy będziesz gotowa, wciśnij przycisk, by rozpocząć wyścig. Dobra, trzymajcie kciuki. No. Halo. Galopuj. Galopuj. Dobra, muszę ogarniać, kiedy mój wierzchowiec się męczy i wtedy chyba muszę naciskać, tak? Jak się nie mylę. Żeby nie tracić na prędkości. Dobrze? Mówię? Tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że kończę ten wyścig, bo jak nie, to będę taka lama, że to jest niepojęte. Powiedzcie, że już koniec. O! Twój czas. 54,65. To chyba niedużo. <laughs> Czy ja się łapię na jakimś miejscu w ogóle? 54 sekundy. 54 sekundy to takie... 54 sekundy to jest drugie miejsce, srebro. A chyba miałam najlepiej 53,50. Jeżeli to moje osiągnięcia, chyba tak. No i co? To by było na tyle. Myślę, że w następnym odcineczku sobie dokończymy ten most. Fajnie by było. I fajnie też by było, jakbyście mi pisali, co ja mam tutaj robić. Jakieś wskazówki odnośnie tego, dlaczego ten koń nadal ma czerwoną minkę, przecież dostał wszystko. Nie kumam tego. Możecie mi napisać.
Jakieś wskazówki dotyczące tej gry, ciekawostki ja sobie na pewno przeczytam, bo no nie jestem asem, nie jestem zaawansowana w tej grze akurat, bo grałam w większości w Horse, a nie w to. Jeżeli byście chcieli dalej takie odcinki, to zapraszam Was serdecznie. Możecie zostawić lajka. I dzięki za oglądanie. Siemka!